Jak powiedzieć słowa otuchy, które pomogłyby wyjść z najcięższej opresji? I czym jest opresja? Jakie właściwe słowa użyć, które by trafiły do przekonania i pomogły osobie wyjść z opresji? Mój Boże, byłoby to pierwsze pytanie, które bym sobie postawił w życiu, dlatego że dualizm tego świata jest ewidentny, reprezentuje dobro i zło, a czasami po prostu przeciwne bieguny lub nawet punkt zerowy może być pomiędzy nimi. Dualizm został nam dany przez Stwórcę inteligentnej, sprawczej i miłosiernej sile i dzięki temu możemy sobie uświadomić, jak może być źle. W związku z tym możemy docenić, kiedy jest dobrze. Inaczej byśmy nie znali wartości dobra. Nigdy byśmy nie docenili wartości miłości i pokoju. Musimy mieć w duchowej świadomości najpodlejsze sytuacje, jakie mogą się zdarzyć, żeby mieć odpowiednią perspektywę i konsekwentnie móc pomóc innym, którzy też są na swojej drodze poznania. Przez rozwiązanie własnych problemów jesteśmy w stanie pomóc innym, jeżeli taka sytuacja wyniknie, szczególnie jeżeli zostaniemy poproszeni o pomoc. I jest to bardzo zacny cel w życiu, który przynosi niezmiernie wysokiej klasy błogosławieństwo, które możemy okazać i zaoferować w momencie prawdy, ponieważ było nam ofiarowane. Powiem od razu z góry, że środki chemiczne nazywane lekami nie pozwolą rozwiązać tej kwestii. Wprowadzą nas tylko w stan tak zwanych epizodów powrotu opresji. Dlatego skłaniam się do przekonania, że naturalna medycyna i chęć poznania prawdy jest najlepszym lekarstwem i rozwiązaniem.
To, o czym do tej pory powiedziałem, nie jest czystą spekulacją intelektualną. Jest to moje głębokie doświadczenie życiowe. I ponieważ widzę, że mam tendencję do skutecznego pomagania ludziom, którzy znajdują się w opresji, dlatego pozwoliłem sobie na ten długi wstęp do pogadanek o zdrowiu. Leszek Drozd przy mikrofonie. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Opresja, bez względu na to, jak opresję sklasyfikujemy, a na pewno opresja jest związana z lękami i strachem i troską, bólem, stresem, niewiadomą, zmęczeniem, torturami psychicznymi i fizycznymi, a być może nawet bezpośrednim zagrożeniem życia, czy nawet fikcyjną obawą, że zagrożenie istnieje. Opresja może zamienić się w dobro, jeżeli zrozumiemy jedną małą, małą rzecz, a mianowicie, kiedy będziemy wdzięczni Stwórcy za każde doświadczenie, jakie mamy na tej ziemi. Czy jest dobre, czy jest złe. Dlatego, że każde doświadczenie nie miało przypadku. Było bardzo ważne, żeby się to nam zdarzyło. I wtedy, jeżeli jesteśmy wdzięczni za każde doświadczenie, mamy szansę wyjść obronną ręką z opresji. Dla osób, które teraz cierpią depresję i myśli samobójcze, sugerowałbym brać turmeric, Pharma GABA i brać w momencie kryzysu głębokie oddechy, dlatego że tlen zmienia tok myśli i może wyciągnąć z sytuacji, które wydają się niezmiernie przygnębiające.
Muszę powiedzieć, że coś w tym jest, że psy są najlepszymi przyjaciółmi człowieka. Zawsze kiedy widzę psa chorego, staram się go wyleczyć, a potem się okazuje, że można tą samą metodą wyleczyć człowieka. I najlepszym przykładem w historii jest um, kanadyjski lekarz, który miał na imię Frederick Banting i jego student Charles Best, którzy wynaleźli ekstrakt, który był używany na psach, i mówię tutaj o insulinie. Ich pierwszą myślą, którą wcielili w życie, jest, że jak bardzo ważna insulina może być dla milionów ludzi, i oddali za darmo. Nawet chyba nie opatentowali tego, o ile dobrze pamiętam z historii. Proszę, proszę mnie poprawić, jeżeli nie wiem, o czym mówię. Ale oddali to za darmo, to odkrycie, żeby pomóc ludziom z bardzo dobrą intencją. Dzisiaj nie ma takich lekarzy. Zapomnijcie o tym. Nie ma. Im po prostu nie ma. I oddali za darmo taki pomysł na insulinę. Uratowali miliony, miliony istnień. I do czego doszło dzisiaj? Jeden na czterech Amerykanów nie bierze właściwej dawki insuliny i jest chory z tego powodu. Jeden na czterech, którzy są chorzy. Insulinę można zorganizować w Kanadzie. sześćdziesiąt procent mniej jest do zapłacenia. W związku z tym, jeżeli jest ktoś z Państwa, kto nie ma karty kredytowej z różnych powodów albo nie może zamówić na internecie z Kanady, ja się tutaj zadeklaruję, że mogę w tym pomóc. Natomiast musi być mi przedstawiona recepta, dlatego że receptę należy skopiować, wysłać do apteki w Kanadzie i w ten sposób można zamówić duże ilości insuliny za dużo skromniejsze pieniądze. Chciałem przypomnieć, że w Ameryce ceny insuliny idą tak szybko w górę, Że w przyszłym roku możecie się obudzić w sytuacji, w której nie będzie was stać na opłacenie leku. Dlatego jest czas znaleźć nowe ścieżki i jeszcze raz, ponieważ mam kontakt z wieloma osobami, które nie wiedzą, jak używać internetu, nie wiedzą, nie znają technologii. Okej, pomogę, no. Pomożecie? Pomożemy. Tak, tak jak Gierek chciał od towarzyszy, żeby mu pomogli i na dobrych chęciach się skończyło. Proszę mnie tylko uświadomić, bo nie jestem pewien, czy insulina nie powinna być trzymana w niskiej temperaturze i w związku z tym transport w zwyczajnych warunkach, powiedzmy poczty, czy by nie miał jakiś negatywny wpływ na insulinę. Okazuje się, tak a propos, że moi radiosłuchacze są sprytniejsi ode mnie w wielu, wielu przypadkach, więc naprawdę już nic nie mówię. Teraz jest na was kolej, żeby coś powiedzieć. I jeszcze jako ciekawostkę powiem, że oglądałem dzisiaj interesujący program na... Co to było? C N B C telewizji, zatytułowany American Greed. I program był o tym, jak pewien doktor z grupą skorumpowanych pielęgniarek zarobił w krótkim czasie dziewięćdziesiąt dwa miliony dolarów dzięki temu, że kłamał pacjentom, że mają umrzeć już niedługo i że nadają się na hospice. I w ten sposób można było wyciągnąć pieniądze z Medicare, Medicaid i się wzbogacić bardzo radykalnie wy-, wyjazdami do Paryża i innych miejsc, gdzie kupowali ubrania. Już ubrania amerykańskie nie, nie wystarczały, trzeba było lecieć do Europy, żeby się ubrać. Tak się robi, więc y, uwaga, idziecie do lekarza, spodziewajcie się, że może ktoś wam wcisnąć taki, w cudzysłowie, kit, że umieracie, bo jesteście przedmiotem finansowym zagadnienia. Naprawdę, skrupułów tam nie ma. Nie ma żadnych. Grupa lekarzy, którzy zorganizowali sobie sytuację taką, że uzależniali kobiety od opioidów, a potem mówili, no słuchaj, chcesz następny, następną dawkę leków, no to ja bym chciał tu małą usługę seksualną.
I to nie było tylko w stanie Ohio. Okazało się, że to było kilkunastu lekarzy, którzy to robili w-, grupowo. Mieli taki harem swoich uzależnionych pacjentek. Jak to brzmi e, ekscytująco, prawda? Dla, nie dla pacjentek. <laughs> A może i nie wiem, może już im było wszystko jedno w którymś momencie. Po prostu no codziennie pada skandal gdzieś. E, lekarz, który zamordował dwudziestu pięciu pacjentów, też dla pieniędzy, o czym obszernie mówiłem kilka pogadanek wstecz temu. E, dlatego proszę naprawdę uważać. Ja nie mówię, że wszyscy lekarze są źli, ale powiedziałbym, że dochodzi do punktu masy krytycznej, gdzie zaufanie musi być wylimitowane do zera. O wszystko się pytajcie, dlaczego lek na to, a na tamto, a dlaczego musicie to dostać i w czym to pomoże, a jeżeli jest skutki uboczne, to dlaczego skutki uboczne, jak sobie z tym poradzić. Musicie naprawdę być sprytniejsi niż ustawa przewiduje. Chciałem tylko tak napomknąć skromnie, że przez ostatni rok czasu tyle do mnie osób zadzwoniło, które się źle poczuło po lekach, że w kilku przypadkach, a już bym policzył na jednej ręce, czyli jest mowa o pięciu palcach specyficznie, musiałem natychmiast wysłać kogoś do szpitala na obserwację. Stan, stany krytyczne. Okej, to, to jest to, co lekarze wam robią. Chciałem również na koniec przypomnieć, że kosmetyki są bardzo niebezpieczne dla dzieci do używania, szczególnie takich maluchów do piątego roku życia. Naprawdę nie wolno używać lakierów do paznokci czy szamponów jakichś ostrzejszych, dlatego że każdego roku cztery i pół tysiąca dzieci ląduje na emergency w szpitalach i jest okaleczone z tego powodu. Więc mamusie, które mają jakieś dziwne pomysły, żeby córeczkę upiększyć, proszę sobie dać z tym spokój, nie ma co w to wchodzić, to nie jest warte tego wszystkiego.